W rękach trzymam Silvera, czyli srebrny, nazywamy go tak Silver, jest to srebrny medalista w gołębiach, srebrny medal na olimpiadzie loty gołębi młodych. Można powiedzieć, że <clears throat> tylko młody, <clears throat> ale jako już teraz w rozpłodzie ptak. Przyznam, że jego roczne dzieci, tegoroczne dzieci, roczniak 3-4 razy w dziesiątce na oddział. Myślę, że to będzie też bardzo zdolny ptak w rozpłodzie. Jest to również przypadek, bo <clears throat> samiczka matka pochodzi od Roziersa, ale ojciec jest to wnuk Barko, który rok czasu siedział po prostu, jakby to powiedzieć, na mamkach, nie było dla niego miejsca, no ale się miejsce zwolniło, przyparowałem i praktycznie również wyszedł właśnie taki talent, nie? Widać również jego mięsień, jak pracuje po prostu. Często widzimy, że gołębie są niekiedy takie twarde, że po prostu ten mięsień jest taki bardziej spłaszczony, nie ma na co nawet nacisnąć, a tu u tych gołębi widać, jak ta pierś się po prostu schodzi i jakie się robią zwały tego mięśnia, nie? To jest po prostu torpeda. Miałeś akurat możliwość przyłożyć dłoń, to czułeś, jak po prostu pracuje ten gołąb, jest cały no, tak nawoltowany, że po prostu mało nie eksploduje w ręce, nie? To jest coś wspaniałego, może się to uda pokazać. Ktoś nieraz przyjeżdża, ogląda i mówi: panie Marku, no oglądamy u pana, to na 100 to może 5 nie wibruje, a u nas na 100 to może 5 wibruje. No myślę, że to jest, mówię, to jest na pewno cecha, którą okej, no lubię, bo to mają, nie wiem, czy mamy wpływ na to. Myślę, że po prostu uczciwa hodowla, tlen, dobre karmienie, dobre, uczciwe karmy. Nie szukam oszczędności w tym, to znaczy nie chodzi o to, że przesadnie jakoś szastam pieniędzmi, ale po prostu uczciwą karmą, minerały, dodatki, jeżeli jest pierzenie, to dbamy, no i gołąb po prostu ten to jest, myślę, też będzie udany ptak, jeśli chodzi, zdolny w rozpłodzie, bo już widzę, ja go trochę zlekceważyłem ostatnie dwa sezony, nie za wiele młodych wychowałem, trochę hodowcy inni też chcieli kupić, może dlatego, ale na przyszły rok na pewno z niego będę hodował zdecydowanie więcej, bo po prostu widzę, że ptak no, prezentuje sobą coś fantastycznego. To jest gołąb akurat, o którym wspomniałem wcześniej, od Woutersa, syn Ada, czyli tato, ojciec był pierwszym asem Belgii, czwarty na olimpiadzie. Jest to taki bardzo mocny inbred, jest to Ad, czyli syn Leuwa sparowany z córką Leuwa, czyli mocny inbred. No w tym roku jeszcze z niego nic nie hodowałem, bo był to późny z listopada. Znaczy z tego, z jego, bo mam jeszcze siostrę, z siostry nie hodowałem. Z tego latem było kilka młodych, wychodzą kapitalne w budowie. O ten jest trochę z tytułu, że jest to inbred. Jest taki drobniutki i poza tym, że ma piękne upierzenie i bardzo mocne skrzydło, fajną witalność, bardzo energiczny, czuć w ręce, że jest po prostu dynamit. No to budową myślę, <clears throat> że wielu hodowców by nie zachwycił, ale budowa to nie jest coś, co ja przywiązuję wielką uwagę, jeśli chodzi o o gołębie, bo po prostu przede wszystkim chcę, żeby dobrze latały. Nie? Tutaj jest kolejny ptak, ciekawostka taka. Jest to ptak, jest to wnuczek Mortifera od Marka Polina. Pięknie ptak zbudowany, ciekawa barwa indygo. Czy nie jest to czerwona barwa, ale jest to taka barwa, która po prostu wyszła z dwóch nakrapianych i dzieci jego nie są ani czerwone, ani takiej barwy, wyszły normalne nakrapiane, ale będzie to wychodziło w kolejnych pokoleniach. Ale do czego zmierzam? <clears throat> Mark Polin, hodowla wydawałaby się na dalekie głównie loty, natomiast skrzydło tego ptaka, mięsień w ogóle, upierzenie, mięsień, no kapitalne, po prostu ptak, ktokolwiek go ogląda, to po prostu nie może wyjść z zachwytu. Natomiast jest to ptak dopiero pierwszy rok, są z niego młode na ten moment lotowane. No pewnie też na efekty trzeba będzie poczekać, ale piękne plecy, miękkie upierzenie, bardzo mocne skrzydło, no naprawdę. I również oczko bardzo takie na światło czułe, źreniczka bardzo taka dobrze pracująca. Lubię takie coś, to jest dobra cecha, zwłaszcza u ptaków na dalszy dystans, że źrenica musi się bardzo umieć zwężyć do minimum, żeby słońce po prostu nie męczyło ptaka. Ale przede wszystkim mówię, no masa mięśniowa jest niesamowita u tego gołębia, także są jego dzieci, zobaczymy. Jest jeszcze jego siostra, pokażę ją później. O, tu akurat pokażę efekt krzyżówki tych już wcześniejszych sprinterów, co tam pokazywałem w wolierze z tyłu z moimi gołębiami, czyli matka pochodzi ze sprinterów, ojciec jest synem Brzydala i już widać, że skrzydło u tych gołębi jest praktycznie wydłużone, masa tego gołębia, mostek jest wydłużony, już masa mięśniowa jest mniejsza, piękne upierzenie, mięciutkie. No tylko trzeba poczekać na efekt, nie? Co się zmieniło, widać oko. Oko nie jest to oko moich gołębi, ale widać, że jest świetnie pracujące. Malutkie, jeśli chodzi o słońce, gruby pierścień, który tą źrenicę musi, że tak powiem, ściskać. Zobaczymy, czy ta barwa ptaków się u mnie sprawdzi, czy nie. Także na pewno ptaki typem, mówię, to jest to, co oczekuję, że powinno być. Oczywiście to będą ptaki, no na pewno nie dalej niż kategoria AB, bo po prostu na loty dalsze, no to są już gołębie troszeczkę inne. Tu jest na przykład przykład, przed chwileczką widzieliśmy tego indygo z Polina, sparowany był z córką moją, z siostrą 85, czyli z 84. I zobaczyć można, jaki jest efekt kojarzenia, co wyszło po prostu. Ptak nie jest tak obfity w mięsień, bo lotuje, bo był lotowany i lata, ale proszę zobaczyć. Skrzydło moich gołębi typowe, Piękne proporcje, kapitalne plecy. No i patrząc na głowę, źrenica, praca oka, no myślę, że jest to też bardzo... On i jest jeszcze jego brat, obydwa po prostu no są to efekty krzyżówki, które chciałem uzyskać i po prostu widzę, że krzyżówka póki co fizycznie spełnia wymogi, natomiast oczywiście lotowa selekcja będzie najważniejsza, bo przede wszystkim ptaki mają dobrze, dobrze latać. Tu jest akurat drugi brat z tej samej pary. Również może bardziej poszedł trochę z cechami do ojca, bo jest taki bardziej jednolity w ubarwieniu. Również skrzydło jest kapitalne, wydłużone bardzo za ogon. No i patrząc na oko, całkowicie do tatusia, kropla w krople, oczko ojca, bardzo czułe na światło, nie? Myślę, dwóch bardzo fajnych braci i myślę, że krzyżówka, no oczywiście, że ptaki daleki dystans nie zawsze jako roczniaki się będą spisywały. Może trzeba poczekać, zobaczymy, ale z efektu krzyżówki jestem zadowolony, jeśli chodzi o fizjonomię gołębi. Tutaj jest akurat siostra tego samczyka Indygo wcześniej, którego pokazałem, bo mam brata i siostrę. Widać, że też jest ciekawa barwa gołębia, ale przede wszystkim to samo co u samca. Niesamowity mięsień, piękne, po prostu upierzenie jest tak jedwabiste, tego się nie da opisać. Skrzydło po prostu jak u sprintera. I to jest też po prostu samiczka, wnuczka Mortifera, którą parowałem w tym roku głównie z 85, czyli ze złotym medalistą moim, z ojcem generała. No i to kolejny raz chcę pokazać, że po prostu cokolwiek się sprowadza, trzeba parować z własnymi ptakami, bo parowanie obcych ptaków między sobą pogarsza szanse uzyskania czegokolwiek. Po prostu do swoich najlepszych dokładać, żeby je polepszyć, obserwować efekty i jak pasuje, to ok, nie pasuje, to się po prostu takimi gołębiami nie przejmować. Nie? Także samiczka, pomimo że daleki dystans, piękne skrzydło, krótkie przedramię i co ciekawe, dwie bardzo takie odstające malotki po boku. <clears throat> Kiedyś piękny ogon de facto, ale te lotki odstają po boku i pytałem osobiście Petersa, bo Peters jest no szpecem, jeśli chodzi o loty dalekie, jest to naprawdę renomowana hodowla u niego, zwłaszcza lata tam 80., 90. zeszłego wieku, to no, Thomas Peters świetnie lotował, ale wiedza w rodzinie u nich na temat dalekiego dystansu jest bardzo ogromna i co mnie zastanowiło, kiedyś właśnie pytałem, co to oznacza, bo to jest cecha specyficzna i bardzo mało rodzin to gołębi ma. To po prostu uważa Peter, że gołębie podczas lotu, żeby nie kurczyć nóżek pod sobą, co kosztuje energię, to lecąc potrafią łapki trzymać na bocznych właśnie tych sterówkach ogonu, przez co tracą mniej energii. I mówi to tylko nieliczne, mega inteligentne rodziny mają to w sobie, że po prostu potrafią, widzicie, tak jak tutaj jest, lecąc po prostu wiesza łapki na bocznych sterówkach i to jest coś, co po prostu bardzo niewielka grupa ptaków może mieć i też była to nowa całkiem informacja dla mnie, no ale mówię, no traktuję to dosyć poważnie, aczkolwiek nie wiem, czy to cokolwiek komu wniesie, ale ciekawostka jest taka właśnie, że gołąb potrafi łapki powiesić na ogonie, żeby nie tracić energii do transportu tych nóg, które de facto przy locie 1000 km to każdy gram, każda niedogodność powoduje, że gołąb ma dyskomfort albo ten komfort sobie poprawia. Więc jest to rodzina również, można popatrzeć, oczko, bardzo mała źrenica, piękne oko, naprawdę. To nie chodzi o to, że ja nie jestem fanatykiem oka, ale głównie interesuje mnie praca oka, źrenicy, witalność tego oka. No to po prostu oko tej samicy jest również przecudne.